Myślę, że tak, że pierwsze 10 minut było trudne, ale potem już kontrolowaliśmy grę. Oczywiście straciliśmy dużo głupich bramek, ale z przebiegu meczu myślę, że zasługujemy na zwycięstwo i dominowaliśmy rywala. Jedynie no, bolą te błędy, które popełniamy i to jest brak koncentracji, brak porozumienia i na pewno to bardzo boli. Myślę, że tak, myślę, że wszyscy oczekiwaliśmy tego, że dzisiaj tu wygramy, zgarniemy te 3 punkty i będziemy dalej dążyć, żeby za tydzień znowu zapunktować i spokojnie spędzić święta.
Znaczy ciężko powiedzieć, czy to był mecz wyrównany. To jest, tak oczywiście nie powiem, może nieobiektywnie, ale wydawało mi się, że z gry my tutaj dominujemy. Natomiast dawaliśmy dzisiaj dużo prezentów i takie Mikołajki przedwczesne i przez to musieliśmy ten wynik gonić. No chwała dla chłopaków, że rzeczywiście nie poddawali się z każdym jakby stratą bramki, bo przegrywaliśmy dwa razy chyba. Więc to cieszy, że odrobiliśmy te straty i przechyliliśmy w końcu szalę na swoją korzyść i dobrze, że zrobił to Iwo, bo gdzieś tam potrzebował tej bramki, żeby troszeczkę przełamać te swoje niemoce, które gdzieś tam krążyły nad nim przez pewien czas. No nie satysfakcjonuje, chcemy się oczywiście gdzieś tam w górę tabeli piąć, ale no ciężko jest, bo naprawdę rywale są bardzo trudni. My mamy też swoje bolączki jakby jeszcze takie, tak powiem, młodzieżowe i mało doświadczony ten skład jest cały czas, więc płacimy frycowe za pewne błędy, a jak ciężko. Dzisiaj strzeliśmy ponad stan te bramki, tak, w całym sezonie 18, dzisiaj 7, więc dużo nadrobiliśmy tak naprawdę. I gdzieś tam bolączka nasza to było te strzelone bramki, bo tych straconych wcale nie było jakoś tak nadzwyczajnie dużo w całym sezonie, a nie licząc oczywiście tych meczów, tych dwóch wysokich, a tak to mamy nadzieję, że to będzie dobry prognostyk na przyszłość.